Proszę bardzo.
Jeszcze, jeszcze o tych Anglikach miałem.
Proszę.
Jeszcze ta polityka angielska troszeczkę tak.
A, no wie pan, zobaczymy, co się będzie działo, bo jakiś kompromis został zawarty między Tuskiem i premierem Cameronem, ale zdaje się, że premier Cameron wypuścił z butelki dżina i nie wiem, czy panuje nad nim do końca, bo w jego własnym rządzie tam, mimo tego porozumienia, zaczę, zaczęli mu się ministrowie buntować i oni naprawdę chcą, żeby Wielka Brytania <laughs> wyszła z Unii. No bo ja nie wierzyłem, że premier Cameron chce naprawdę tego. Chciał wytargować lepsze warunki. No, ale nigdy nie wiadomo, co się potem to zaczyna własną, własnej dynamiki nabierać i nigdy nie wiadomo, czym się to referendum skończy. Moim zdaniem, jeżeli by do, doszło do wyjścia Anglii z Unii Europejskiej, to po pierwsze jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że Niemcy i Francja wykorzystają to do rozbijania Wielkiej Brytanii, do wzmocnienia polityki regionalizacji Wielkiej Brytanii. To jest bardzo, dosyć trudne, bo nie wiadomo, kto będzie kontrolował brytyjski potencjał nuklearny i tak dalej. To, to nie jest, ale próby, zamęt, żeby wprowadzać zamęt, to Francja i Niemcy są zainteresowane w tym. I paradoksalnie wyjście Anglii z Unii Europejskiej może doprowadzić do wzmożenia pruskiej dyscypliny w reszcie Unii. Bo Niemcy nie po to zainwestowały tyle forsy w tę zabawę, żeby im teraz tutaj ktoś wychodził, wymykał się, wziął pieniądze i, i się wymknął. O nie, tak nie będzie. Także paradoksalnie trzeba się tego spodziewać, że Niemcy przykręcą śrubę pruskiej dyscypliny. Są i dlatego z tego punktu widzenia popieranie przez Polskę utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO jest po prostu niemądre. Dlatego, że dopóki Unia nie ma własnych sił zbrojnych, to jeszcze nie, cał-, jeszcze nie, utra-, nie tracimy całkowicie suwerenności. Jeśli będzie miała własne siły zbrojne, a to jest jeszcze dodatkowa rzecz, bo tu na szczęście tu i Amerykanie się sprzeciwiają, bo oni doskonale wiedzą, że postulat utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO to jest nic innego jak pseudonim wyprowadzenia Bundeswehry spod amerykańskiej kurateli.
Bo kiedy się Amerykanie zgodzili w pięćdziesiątym piątym roku, właściwie w pięćdziesiątym czwartym w układach paryskich na y, zmilitaryzowanie Niemiec, utworzenie Bundeswehry, no to nie mieli pewności, czy Hitler nie zmartwychwstanie. I na wszelki wypadek Bundeswehra jest w całości wkomponowana w struktury NATO i poprzez struktury NATO Amerykanie mają surveillance nad tym, co Bundeswehra robi. Bundeswehra nie ma sztabu generalnego. Sztab generalny został uznany za organizację przestępczą w Norymberdze i do tej pory nie ma. Także. Kiedy pan minister Klich podjął decyzję o wycofaniu wojsk, zresztą tam symbolicznego kontyngentu z Iraku, no to publicznie go zapytałem, czy tę wojnę żeśmy wygrali, czy nie. No bo jak wygraliśmy, to gdzie są łupy, gdzie są jeńcy, gdzie są branki zwłaszcza. A jak nie, no to kto powinien stanąć pod ścianą, bo to nie może być tak, że państwo przegrało wojnę i nikt nie odpowiada.
Od tego momentu, od tego momentu załamania się heksagonale, próżnię polityczną w środkowej Europie zaczynają wypełniać Niemcy, a narzędziem tego wypełniania jest rozszerzanie Unii Europejskiej na wschód. Jest właśnie idea pewnego eksperymentu politycznego, to znaczy Unii Europejskiej.